No. Dzień dobry. Kacper M16. Zaniedbywana przeze mnie strasznie seria z recenzjami. No ale było trochę trudności, nie pytajcie. Ta cała pandemia i tak dalej, no ale wracamy. Dzisiaj na tapecie Boeing B-17 Latająca Forteca. Samolot jest mniej więcej o takiego rozmiaru. Tu wam pokażę. Długi dość, więc zróbcie sobie lepiej na niego miejsce. No. No. Od tyłu. No i mniej więcej od drugiego boku. Dobra. No to standardowo pudełeczko. Bardzo ładne. Tak. Tu jest nasz pan pilot. Kogo wygrzebie stąd. Dostęp do kabiny pilota jest o tyle utrudniony, że trzeba zdjąć wieżyczkę górną. Teraz zdejmujemy to. No i mamy naszego ziomka. To jest kapitan, który się nazywał, czekajcie, zerknę, Robert Morgan. Dobra. Tak. No i on nigdy tu nie usiądzie prosto. On nigdy tu, kurde, nie usiądzie prosto. Tylko zawsze musi być przekrzywiony. A, nie widać, bo jest ciemno. Dobra. Dobra. No i teraz oczywiście standardowo specyfikacja. Miejsce oryginalnej produkcji Stany Zjednoczone. W produkcji, no, w użyciu od 1942 do 55. Rola ciężki bombowiec, załoga 10, rozpiętość skrzydeł 31,6 metra, co jest dość dużo. Długość 22, no prawie 23 metry, wysokość 6 metrów prawie. Waga, chwila, nie, chwila. 16 205 kg.
Silnik 4 razy Wright R 1820 97 Cyklon. Dobrze, że nie Cyklon B. Moc silnika pojedynczego po 1200 koni. Zasięg no 3200 km. Szybkość, prędkość wznoszenia się prawie 5 metrów na sekundę. Maksymalny poziom lotu no prawie 10, no 9 km. Szybkość 523 na godzinę. Uzbrojenie 13 razy 12,7 mm karabiny maszynowe. No i 3,6 ton bomb. Tfu, znaczy 3 tony 600 kg bomb. No i tak, wszystko, tak, silniki się obracają, tu jest ten, tu są, tu karabin, tu są też te takie z tyłu, tu jest. Tu jest jeszcze, są jeszcze, no, ta wieżyczka dolna i w tym miejscu, czekajcie, wesprę się kolanem. Tu w tym miejscu są bomby, o. Oczywiście ogon mi odpadł. Jedną ręką go nie tak łatwo przyczepić. A tu taka scenka. Jeszcze sobie kupiłem figurki. I ten mi się spodobał, tylko to jest problem, że on ma ten karabin snajperski i jego nie można dać do ręki. A i dobra. A i tu oczywiście mamy zdjęcia bombowca tu. No i tu jest ta cała załoga. Mam skład wypisany. Poczekajcie. No tak, kapitan Robert Morgan. No to tu ten nasz ziomek. Drugi pilot James Wernis. Nawigator Charles Layton. Bombardier Vincent Evans. Operatorzy górnej wieżyczki, no i tam pokładowi mechanicy Levitans Dillon, Eugene Atkins i Harold Lodge. Radiooperator Robert Hanson, operator dolnej wieżyczki Cecil Scott, operatorzy bocznych KM-ów, czyli o tego. To będą Scott Miller, Casmer Natal i Clarence Winchell, operator KM-u ogonowego John Quinlon, no whatever, i szef załogi John Gambacz? Nie wiem. Nie umiem się pod sobie rozczytać. No i nazwa Mephis Belle, czyli po naszemu ślicznotka z Mephis, to pochodzi od ukochanej tego tu naszego pilota, Margaret Polk, która mieszkała w Mephis. Teoretycznie samolot miał być nazwany Little One, czyli no, maluszek. He, he. Ironia. No ale tam zobaczyli jakiś film, gdzie jakiś bohater płynął na statku nazywany Ślicznotka z Mephis i zaproponował tą nazwę załodze. No i ich tam z 91. Eskadry Bombowców ich artysta, ten Tony Stanser, namalował o tą tu pannę. Z jednej strony jest w czerwonym, a z drugiej jest w niebieskim. No i tak, no i było jeszcze, tego tu akurat nie ma, odwzorowanego, ale na dziobie było jeszcze 8 swastyk, po jednej za każdy zestrzelony samolot, bo wiadomo, myśliwce atakowały bombowce, no i trzeba było jakoś je odgonić. No i było jeszcze 25 symboli bomb po jednym na każdą misję bombową. No i jak zwykle jest instrukcja, bo bym zapomniał, tu wszystko jest ładnie wymienione, wydrukowane w Unii. A i jeżeli ktoś by się zastanawiał, no tak, tego to jest dość dużo. Najbardziej upierdliwy fragment to są skrzydła. Na skrzydłach spędziłem, jak robiłem to 2 godziny, jak robiłem to 3 godziny, to 2/3 tego czasu spędziłem przy skrzydłach. Jak pójdą skrzydła, to reszta już jest easy. Ech, no i jest oczywiście plakietka, tabliczka. No cóż, myślę, że to by było na tyle. Będą filmy z World of Tanks. <laughs> No i będą recenzje, tylko muszę sobie kupować jakieś klocki, żeby recenzować, bo... A w sumie mogę też recenzować te, co mam, tylko żebym musiał je doprawić do końca. No ale myślę, że to by było na tyle. Dzięki za obejrzenie, pozdrawiam, cześć.